Myślę, że wszyscy Państwo doskonale wiecie, no mniej więcej 40 minut temu skończyło się spotkanie w Pałacu Prezydenckim prezydenta Karola Nawrockiego z premierem Donaldem Tuskiem.
To nie z radia.
Spotkanie dotyczyło kwestii fundamentalnych, tych, w których sprawach ta współpraca musi funkcjonować. Kwestie bezpieczeństwa, kwestie dyplomacji. To było rzeczowe spotkanie. Też dotyczyło tych spraw związanych z Ukrainą, ze spotkaniem Donalda Trumpa. No i pan prezydent z panem premierem ustalili, że w tych kwestiach właśnie fundamentalnych, które dotyczą naszego bezpieczeństwa, polityki zagranicznej, kwestii dyplomatycznych, to musi być współpraca zgodnie z konstytucją. Konstytucja bardzo wyraźnie wskazuje na to, jakie prerogatywy ma prezydent, jakie uprawnienia ma Rada Ministrów i ta współpraca musi dobrze funkcjonować. Ustalono też, kiedy będzie pan prezydent zwoływał posiedzenie Rady Gabinetowej, to jest 27 sierpnia. I też siłą rzeczy w tych kwestiach związanych z kwestiami bezpieczeństwa, spraw zagranicznych będziemy też na poziomie roboczym pomiędzy kancelariami współpracować. Tak to też wczoraj miało miejsce, kiedy stanowisko uchwalone przez rząd zostało kancelarii prezydenta przekazane, a informacje o tym pierwszym spotkaniu, które się wczoraj odbyło, zostało przekazane do kancelarii prezydenta. Także ważne, że to spotkanie się odbyło, ono jest potrzebne w rzeczowej atmosferze. Jeśli są jakieś pytania, to na kilka mam.
Tak, a jakieś kwestie sporne były w takim razie?
Premier nawet napisał na Twitterze, że jedyne, w czym się panowie zgodzili, że mają fantastyczne dzieci, fantastyczne rodziny.
Nie. Precyzyjnie pan premier napisał, że jedyne, z czym się w 100% zgodzili. A jeśli chodzi o kwestię bezpieczeństwa, kwestię polityki zagranicznej, interesu Polski, no to trzeba zawsze tak współpracować, żeby się nie dać rozgrywać nigdy przez nikogo. I tutaj konstytucja jest dość precyzyjna. Stanowisko Polski w tych najważniejszych sprawach proponuje rząd, uchwala Rada Ministrów i te najważniejsze organy państwa, czyli prezydent i premier w tym zakresie są obowiązane współpracować i taka współpraca musi funkcjonować i będziemy się starać tak pracować, żeby ta współpraca była jak najlepsza w interesie Polski. I tu to nie było przecież spotkanie, jak wiecie Państwo, towarzyskie, to było spotkanie osób w Polsce, które mają no, ważne zadania i ważne uprawnienia w zakresie bezpieczeństwa i spraw zagranicznych i o tym była przede wszystkim ta rozmowa.
A ustalono jakiś podział obowiązków między prezydentem a premierem, żeby ta współpraca nie wyglądała tak jak wczoraj, że jest chaos komunikacyjny, że nie wiadomo, kto z kim spotyka, że panowie na przykład ustalili, że na odcinku amerykańskim bardziej będzie aktywny pan prezydent, a na przykład na odcinku europejskim pan premier.
Wczoraj ta zamiana, wszystko to dokładnie tłumaczył pan premier, wynika z tego, że strona amerykańska, zgodnie z taką tradycją od wielu lat, w tym spotkaniu, które było organizowane przez stronę amerykańską, uznała, że chce być, żeby to było na poziomie prezydentów i to jest zrozumiałe, wtedy dochodzi do kontaktu kancelarii, przekazania stanowiska rządu i to zadziałało, więc będziemy się starać w taki sposób funkcjonować, żeby ta współpraca była zawsze zgodna z interesem Polski w tych kwestiach zagranicznych i bezpieczeństwa.
Panie rzeczniku, skoro mówi pan o tym, że to jest taka tradycja, Wojciech Szymczak, Telewizja Republika, dzień dobry. Mówi pan o tradycji, że prezydent Trump chciał rozmawiać z szefem, znaczy z prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, to skąd te informacje na środowej konferencji, o których pan mówił, przepraszam, na wtorkowej, gdzie pan mówił, że to Donald Tusk będzie rozmawiał z prezydentem Trumpem.
Cytowałem. Na wtorkowej konferencji.
I drugie pytanie, skoro prezydent Trump nie chciał rozmawiać z Donaldem Tuskiem, to jak sobie rząd wyobraża relacje polsko-amerykańskie, które to przecież koalicja rządząca mówi o tym, że to jest przymiot rządu prowadzenie polityki zagranicznej.
Tak, ja dostałem pytanie na konferencji prasowej o spotkania organizowane, koordynowane przez kanclerza Niemiec i w obu tych spotkaniach uczestniczył pan premier Tusk i według tych informacji, które funkcjonowały wtedy, we wszystkich trzech spotkaniach było ustalone, że będzie uczestniczył pan premier Tusk i wczoraj pan premier Tusk na konferencji powiedział, że dopiero w nocy przyszła informacja o zmianie i to faktycznie na prośbę amerykańskiej do takiej zmiany doszło, stąd to zamieszanie. To nie, w żadnej mierze to nie była dezinformacja, po prostu nastąpiła zmiana od tamtego czasu. Natomiast no, pan redaktor doskonale wie, jak funkcjonuje konstytucja. Jest głowa państwa, jest rząd, stanowisko Polski jest uzgadniane przez Radę Ministrów i wszystkie inne organy państwa są zobowiązane do przestrzegania tego stanowiska. Natomiast jakby już sama reprezentacja może się odbywać na różnych szczeblach. Jeżeli pan prezydent ma dobre relacje ze stroną amerykańską, a jak widzimy, ta współpraca w tym zakresie dla dobra Polski musi się układać, to tutaj nie ma w tym żadnego problemu.
A jakie są relacje między rządem a stroną amerykańską?
Już poszczególni ministrowie mieli kontakty, czy pan minister Domański, czy pan minister Sikorski, więc te relacje robocze na pewno będą dobre z punktu widzenia interesu Polski, czy Ministerstwo Obrony Narodowej. No, my mamy szereg relacji ze Stanami Zjednoczonymi i w interesie Polski jest to, żeby wszystkie organy państwa W tym zakresie współpracowały i grały po prostu do jednej bramki. Nie możemy się dać rozgrywać na żadnym poziomie i tak musimy w Polsce działać.
Panie rzeczniku, a jak pan i rząd czytacie zachowanie prezydenta Karola Nawrockiego w kontekście tego, co wydarzyło się dzisiaj i w ostatnich dniach? Czy to nie jest takie testowanie?
Dzisiaj, to znaczy?
No, było dzisiejsze spotkanie, wczoraj było spotkanie, w którym to jednak Karol Nawrocki uczestniczył, więc czy to nie jest takie ze strony Pałacu Prezydenckiego testowanie granic kompetencji i tych relacji na linii rząd-prezydent?
Kompetencje są rozgraniczone w Konstytucji. Jeśli chodzi o uprawnienia prezydenta, one są oczywiście szerokie, ale są precyzyjnie wypisane w Konstytucji. Pozostałe wszystkie kompetencje i przede wszystkim prowadzenie polityki wewnętrznej i zagranicznej należy do rządu i organy państwa są tutaj obowiązane do współpracy. I to jest dość precyzyjnie w Konstytucji napisane. I pan premier zresztą mówił wcześniej o tym na konferencji. Kohabitacje w Polsce się zdarzały. Nie jest to nic nowego w polskiej praktyce politycznej. Najważniejsze, żeby w tych sprawach kluczowych, które zawsze powinny łączyć Polskę, czyli kwestie bezpieczeństwa, kwestie polityki zagranicznej, reprezentowania tego twardego interesu Polski, zawsze grać do jednej bramki, zawsze współpracować. Jesteśmy w przeddzień Święta Wojska Polskiego, ważnej historycznej daty. Takie motto, że jak jesteśmy jednak w tych najważniejszych sprawach współpracujemy, to wygrywamy, jednak powinno nam przyświecać.
Panie rzeczniku, to jeszcze po tym
Muszę kończyć, bo za chwilę kolejne spotkanie, więc ostatnie
A jak odbieracie
spotkaniu
dwa pytania.
Państwo to, że prezydent kazał na siebie czekać premierowi?
To premier zgodnie z zwyczajem i tradycją był punktualnie na spotkaniu i tyle.
Czy tak po prostu wyszło, czy...
No.
Czy temat ambasadorów został poruszony podczas dzisiejszej rozmowy i co z dzisiaj minister...
Ja już w szczegóły wszystkiego, co zostało omawiane, nie będę.
Mhm.
Na pewno były kwestie bezpieczeństwa i dyplomacji. To jest też temat dyplomacji, także no, będzie musiała być absolutnie w tym zakresie współpraca i interes Polski tego oczywiście wymaga, żeby ta współpraca była stabilna.
A planowane jest
Ale dzisiaj była o tym rozmowa?
Dzisiaj następne
Była o tym
Czy przepraszam?
spotkanie?
rozmowa o ambasadorach?
O kwestiach dyplomatycznych oczywiście tak.
jest kolejne spotkanie na linii.
Znaczy, na pewno zaplanowane jest spotkanie Rady Gabinetowej, o tym już wiemy, natomiast nie ma żadnych wątpliwości, że Konstytucja nakłada na organy państwa, na instytucje obowiązek współpracy, współdziałania. Taki jest artykuł Konstytucji, prezydent współdziała w tych sprawach z rządem. Za politykę zagraniczną, wewnętrzną odpowiada rząd. Prezydent jest głową państwa, osobą najwyższym reprezentantem państwa, więc w tych kwestiach międzynarodowych też ma na pewno bardzo ważną rolę do odegrania i tych spotkań na pewno będzie więcej. Natomiast jakby na dziś mamy zaplanowane spotkanie Rady Gabinetowej. Ostatnie pytanie, przepraszam, bo już
Jeszcze ostatnia kwestia, podatek bankowy. Minister finansów dzisiaj w Polsacie zapowiadał, że trwają prace, tak, nad nowym podatkiem.
to już wszystkie szczegóły pan minister finansów.
Co to mówi o sytuacji budżetowej? Czy deficyt będzie
To już wszystkie szczegóły pan minister finansów. Ja z kwestii gospodarczych to najchętniej teraz podam to, co już pan minister finansów ogłosił. Stabilny i dobry wzrost polskiej gospodarki to na pewno powinno być dla nas optymistyczne. A jeśli chodzi o konkretne rozwiązania, to już pan minister finansów będzie na bieżąco informował.
Czy premier będzie brał udział jutro w uroczystościach 15 sierpnia?
Bardzo państwu dziękuję, naprawdę dziękuję.